Hello, hello.
Piątka!
Ała!
Piątka!
Welcome.
Jak się kraftuje i się przestanie, to wypadają ci rzeczy z ręki.
Łopanie. Ja... Ale mi muzyczka się zapodała. Ja P D. Zabrałam ci crafting, chcesz?
Dwa?
Tak, chodź.
Greedy.
<laughs> A!
To są te twoje pająki z, z garażu?
Tak, tak. Dori je łapie, dzisiaj jednego do chałupy przyniósł. O, Edek! Edziu!
A, czemu się nie wkurza? Jak mu trzy etki.
O! A! Odsuń się!
Jezu, jak się bije Baśkę, to on robi takie, wiesz.
Klekocze. Au.
O.
Czy da się tutaj tepać? Ja pierdolę, ty tu nie da się tepać. Ale, ale, Aleksandra. O, tu się pali Baśka. Strzela, strzela do mnie suka. Ała, i trafiła mi w fiuta. What the fuck? A ty co kurwa skitrana pod drzewem?
O Jezu.
What?
To rośnie na jedną mączkę. Kączkę moc-, mocną.
Ja, u, a, y.
Będziemy sobie nawzajem dawać chlebki do mord. O kurwa, za głęboko.
<laughs> Ty już z kimś innym to robisz, skoro już za głęboko ci wsadza. Chyba że to nie chlebek.
Ja pierdolę.
<laughs> O nie.
Morfit on me, morfit.
A skąd mam wiedzieć, czy się wyłowiła, czy nie? O, w chuja mnie zrobiła. Oj. No i co?
W dół będzie szedł haczyk. Tutaj trzeba mieć czas reakcji dobry.
Dzięki.
To trzeba ryby wypatrywać.
Mam!
No.
Bez problemu. Zamknij ten ryj, kurwa.
A ja tylko po jabłko pójdę.
Ty, Ryuk, zostaw te jabłka. Dobra, koszkodanie, na jakim jesteśmy poziomie? dwudziestym szóstym.
Czy ty mnie kurwa nazwać koczkodalem? A wiesz, że ja się spaliłem w lawie razem z itepami?
Mm, mm. Jak mi przykro.
Pożycz trochę kobla.
No to chodź. Ja to podniosłam? Ty to podniosłeś?
Co?
Tego kobla, co wyrzuciłam?
No?
Ty tu jesteś?
No?
Ty jesteś niewidzialny u mnie? Nie bij mnie.
<laughs> Ale co ci bije? Przecież tutaj nic nie ma.
Czemu jesteś niewidzialny?
Włączyłem cheaty.
Masz chestplate, może cię będę widzieć. Ubrałeś go?
Okej, zaczekaj. Widzisz blok?
No.
Stoję na nim.
A masz chestplate ubrany?
No. <laughs>
Można się tepać między wymiarami?
Nie.
No to... <gasps> Nie!
Chwila, i to wszystko chyba.
Na smoka idę.
Jeszcze... Na serio? W taki sposób?
Jebie mnie to.
A co sobie dać do ekwipunku?
Wszystko, czego potrzebuję. O! Ale jaja. Aha, ty.
Dzięki.
A!
O.
Tamto mi nie wybuchło! Ty, Enderman ci zapinał w dupę. Lol.
No, no puść mnie!
<laughs>
Mam...
Wow.
Tak dużo potworów.
Teraz możemy sobie to trofeum postawić na łóżku.
Ładny domek.
Fajny. O, zamknę się. Zamknij mnie w nim, no. Mój domek.
Szyby ci dorobić, czy nie trzeba?
O. Nie, nie trzeba.
A ty...
Wow! <laughs>
<laughs> O kurwa, ale pierłaś. Teraz do jądra ziemi.
A teraz piekło na ziemi.
Ja pierdolę.
<laughs> Tak jest!
Próbuję jakiegoś strzelić T N T.
Żyjcie swoim życiem. Nie!
Pokażę ci sztuczkę, musisz wejść tutaj, o, tak o, wejdź w środek tutaj.
No.
Zaczekaj.
Postaw pod siebie pochodnie.
O-o!
Jak ty przeżyłaś?
Pół serduszka mi tylko zabrało. <laughs> No halo! Dobra, wychodzę stąd. Nie będę maltretować, mam wolną wolę i mogę wyjść sobie. Aaaa!
<laughs>